Hejka kochani, ja jestem Talix i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku pokażę Wam, jak łatwo możecie zrobić bardzo fajną miniaturkę. Od razu mówię, że miniaturkę będę robiła w aplikacji PicsArt, która wyświetla Wam się tutaj. Jest ona oczywiście darmowa i dostępna najprawdopodobniej na każdy telefon, więc zapraszam do oglądania. I moi drodzy, na początku wybieramy sobie oczywiście tło. W tym przypadku będzie to takie. I pierwsze co robicie, to wchodzicie w funkcję, jak chcecie mieć rozmazane. Tak jak ja właśnie robię, będę rozmazywała, bo będę robiła miniaturkę na odcinek parkury od widzów. Więc okej, moi drodzy, bierzemy sobie i jak sami widzicie, macie naprawdę masę funkcji, jak to rozjaśnić, rozciemnić, bardziej rozjaśnić właśnie. I to jest naprawdę bardzo fajne. I ja sobie wybrałam tak właśnie, żeby była rozmyta. Następnie wybieracie sobie, moi drodzy, skina. I ja akurat wybrałam sobie takiego i teraz najgorsza część, bo musimy niestety, moi drodzy, tło wyciąć. Więc bierzemy gumkę, no i niestety ścieramy właśnie, musimy dokładniej to tło niebieskie wyciąć tak, żeby został nam sam skin, ponieważ z tłem skin no nie będzie po prostu wyglądał najładniej. Więc to jest najgorsza według mnie część, jeżeli chodzi o miniaturkę właśnie. Sama za bardzo tego nie lubię robić, ale już jestem przyzwyczajona do tego i idzie mi to naprawdę dosyć szybko. Więc dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj będę ścierała. Oczywiście nie będę Wam pokazywała całego, jak to ścieram, bo trwałoby to za długo. No i moi drodzy, jak widzicie, już udało mi się właśnie tyle zrobić i lecimy sobie w sumie z tym dalej. Więc za momencik będę już akurat miała końcówkę. Najgorsze są te małe elementy właśnie, bo musicie je naprawdę wyciąć dobrze, ale nie musi być to takie dokładne, ponieważ nie będzie tego z daleka widać, więc jeżeli nie zrobicie dokładnie tutaj kontura właśnie nie wytniecie, to nie będzie to w niczym przeszkadzało, ponieważ nie będzie tego widać. I moi drodzy, ja tutaj już właśnie kończę, nie pokazywałam Wam, jak robię to całe, bo byłoby to za nudne. I ja tutaj właśnie już kończę robić i wycinam sobie, zostało mi tylko te najmniejsze właśnie drobiazgi, o których wspominałam. I dobra, moi drodzy, więc udało nam się to wyciąć. Następnie bierzecie sobie tego skina i stawiacie, powiększacie i stawiacie tam, gdzie właśnie potrzebujecie. W moim przypadku będzie stał on tutaj na boku. I oprócz tego ja to staram się go dopasować właśnie tutaj idealnie wielkościowo. Nie jest to trudne i sobie umieszczacie tego skina tam, gdzie właśnie macie ochotę. I tak jak chcecie, żeby on był mały czy duży, to macie możliwość właśnie powiększania. I to jest właśnie naprawdę świetne, dlatego lubię bardzo tą aplikację. I jak widzieliście, weszłam właśnie w rozmycie. I następnie musimy tutaj dokładnie wytrzeć właśnie, żeby nie było widać żadnych niebieskich kropek i tak dalej. Ale takie bardziej przy skinie kontury mogą zostać. I dobra, moi drodzy, teraz jak widzicie, weszłam w funkcję rozmycie. I to jest naprawdę bardzo fajne, to jest taki cień, jak widzicie. I spójrzcie, wybieracie sobie dokładnie kolor tego cienia. Ja wybieram w tym przypadku fioletowy. Następnie bierzecie dostosuj i spójrzcie, dostosowujecie sobie to jak chcecie. To wygląda naprawdę bardzo ładnie, ale w moim przypadku będę chyba bardziej to rozjaśniała, żeby to nie było takie przylegające do skina, tylko będzie to właśnie takie rozmazane, bo wygląda to moim zdaniem dużo, dużo ładniej. No i dobra, jak widzicie, wygląda to naprawdę spoko.
Kolejną rzeczą, moi drodzy, którą bardzo dużo z Was się zastanawia, co zrobić, jeśli właśnie nie macie kontura, to wybieracie tutaj czarny i to jest, moi drodzy, druga rzecz, której nie lubię robić, ponieważ musicie zrobić niestety kontur sami. Więc robicie również właśnie kontur niestety sami, wszystko musicie zrobić, ponieważ aplikacja nie ma takiego czegoś jak kontur i biorę właśnie tutaj czarny długopis czy tam pisak i po prostu ten kontur niestety robię sama. I staram się robić to dokładnie, chociaż dokładnie to również nie musi być, ponieważ z daleka nie będzie tego również widać, a jeżeli chcecie, to oczywiście możecie zrobić to dokładnie niż ja tutaj pokazuję. I lecimy sobie właśnie z tym konturem. Nie lubię tego strasznie robić, ponieważ czasami jak mi coś nie wyjdzie krzywo, no to muszę robić to od początku. Trzeba mieć na to naprawdę bardzo dobre wyczucie. I tutaj, moi drodzy, ja mam już końcówkę i musimy zrobić tutaj akurat właśnie, jak widzicie, nie robię tego dokładnie, ponieważ z daleka nie będzie nawet tego widać. No i dobra, moi drodzy, jak widzicie, tak się to prezentuje. I zostało nam już naprawdę ostatnie. Wpisujemy sobie teraz napis, jaki byście chcieli mieć. Ja wpisuję parkury widzów, no bo robię miniaturkę właśnie, której pewnie nie użyję, ale robiłam tylko po to, żeby Wam pokazać, jak ona mniej więcej będzie wyglądała w tym programie. No i dobra, spójrzcie. Naciskacie na tą strzałkę, tutaj macie po boku taką różową i tutaj wybieracie sobie, macie naprawdę bardzo duży wybór, jeśli chodzi o napisy. Ja wybrałam akurat ten rodzaj, ponieważ najczęściej na moich miniaturkach korzystam właśnie z tego napisu. I spójrzcie, wybieracie sobie następnie taki kontur. W moim przypadku jest to czarny i jak macie kolor, możecie właśnie sobie wziąć sobie różowy, albo tak jak ja teraz pokazuję, zrobić sobie taki podwójny kolor, co jest według mnie naprawdę spoko, wygląda to bardzo ładnie. Albo jeszcze macie coś takiego obok jak tekstura i tutaj możecie mieć na przykład minionki, różne farby pokazane na tym, takie coś możecie nawet mieć z galerii, ale w moim przypadku będzie to właśnie akurat taki i taki ja sobie chyba zostawię, tak mi się wydaje, bo wygląda on bardzo ładnie. I teraz, moi drodzy, właśnie będziemy robić ponownie tak jak przedtem to robiliśmy. Za momencik zrobimy sobie ponownie BlockStarPlanet bierzemy i bierzemy go sobie bardziej tak, wydaje mi się, że na dół, żeby wyglądało to w miarę ładnie. I moi drodzy, jak właśnie tutaj widzicie, umieszczamy go sobie tak jakby bardziej pod tym. Oczywiście to jest tylko mój przykład, wy możecie zrobić to zupełnie inaczej, tak jak macie ochotę. Następnie wchodzimy w efekty i ja bardzo lubię sobie rozjaśnić to logo BlockStarPlanet, wolę mieć takie jaśniejsze, więc wybieram funkcję rozjaśnij kolory i tak to właśnie wygląda. Możecie oprócz tego zrobić sobie również właśnie ten cień, który ja bardzo lubię robić i taki kontur, który teraz widzicie właśnie na cały nice, on taki czarny. Ja bardzo często korzystam z tego kontura, ale akurat dzisiaj w sumie stwierdziłam, że będzie ładniej bez niego, dlatego go sobie usuwam, a wybieram tylko cień. Cień robiłam tak samo na skinie właśnie i robicie go tak samo również tutaj, tak jak był on pokazywany na skinie. No i dobra, moi drodzy, rozjaśniamy to sobie, wybieramy kolor oczywiście fioletowy, no i dopasowujemy sobie tak, żeby to wyglądało w miarę ładnie.
I wydaje mi się w sumie, teraz tak myślę, że za momencik rozjaśnimy sobie również napis, żeby miał on takie tło fioletowe, bo wygląda ono naprawdę bardzo ładnie. I sobie rozjaśnimy. I oprócz tego, moi drodzy, została nam ostatnia rzecz, którą ja również często dodaję. Możecie dodać takie naklejki różne. I ja dodaję akurat takie gwiazdeczki, ponieważ wyglądają one bardzo ładnie i na miniaturce będą wyglądały przepięknie. No i moi drodzy, zbliżamy się już do końca tej miniaturki. Tak się ona prezentuje skończona. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeśli chcecie kolejny odcinek, żebym dała Wam jakieś porady w nagrywaniu, w robieniu miniaturek, to napiszcie koniecznie w komentarzu. No i co? Widzimy się w sumie w kolejnym odcinku. No i cześć!